Doba, kolejna ważna rzecz, kolejna rzecz, na którą zwrócę za chwilę uwagę na przykładach. Co to jest doba kierowcy? To często jest duży problem w zrozumieniu przez nawet działy kadr, nawet w dużych firmach. Czasami się spotykam też z biurami zewnętrznymi, księgowymi czy rachunkowymi, czy te, tymi, które rozliczają firmy transportowe, no i jest totalne niezrozumienie, jakby branie kierowców do jednego, kolokwialnie mówiąc, worka razem z pracownikami biurowymi, a to niestety tak się nie da. Artykuł ósmy mówi jasno, do celów rozliczania czasu pracy i ustalenia uprawnień do wynagrodzenia za pracę w godzinach nadliczbowych przez dobę kierowcy należy rozumieć dwadzieścia cztery kolejne godziny, poczynając od godziny, w której kierowca rozpoczyna pracę zgodnie z obowiązującym go rozkładem czasu pracy. To pojęcie w ustawie jest oczywiście tożsame z dobą pracowniczą określoną w ko-, w kodeksie pracy, ale nie pokrywa się z dobą kalendarzową, gdyż doba rozliczeniowa może przypadać na dwa dni kalendarzowe. I teraz są przykłady, zaraz Wam pokażę, synchronizacji tej doby, czyli w jaki sposób tą dobę można liczyć. Od pierwszego zdarzenia z nachodzeniem dób, za chwileczkę to wyjaśnię, od pierwszego zdarzenia bez nachodzenia dób i te dwie pierwsze rodzaje jakby synchronizacji, ustalenia doby są najbardziej popularne. Według godzin określonych zgodnie z harmonogramem to rzadko, chyba że są kierowcy, którzy jeżdżą, ja to mówię kolokwialnie, w koło komina od siódmej do piętnastej, wówczas można sobie ustalić siódma piętnasta, tak jak dla pozostałych pracowników. Ale generalnie te dwie pierwsze synchronizacje. Tu macie przykład na, na górze. Ja spróbuję moje znowu magiczne strzałki, słuchajcie, może się uda porysować coś. Więc według pierwszego zdarzenia, czyli ta pierwsze, ten pierwszy przykład, czyli rozmawiamy sobie w tej chwili o tym, o tym przykładzie. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Kierowca rozpoczyna pracę w poniedziałek o godzinie ósmej. Pracuje sobie załóżmy osiem godzin, no grzeczny kierowca nie pracował więcej, ale we wtorek zrobił odpoczynek oczywiście dzienny, no nawet, nawet zrobił tego odpoczynku bardzo dużo, zobaczcie, powyżej jedenastu godzin na pewno, nie musiał, ale we wtorek przyszedł do pracy na godzinę szóstą, czyli przyszedł dwie godziny wcześniej niż zakończyła się jego doba rozliczeniowa dwudziestoczterogodzinna. I w tym pierwszym rodzaju synchronizacji, jeżeli odpoczynek dzienny jest odebrany prawidłowo, wówczas w ewidencji czasu pracy zobaczycie to, co widzicie tutaj na dole, że w poniedziałek rozpoczynał pracę o godzinie ósmej i pracował osiem godzin, czyli pracował osiem godzin i właśnie, dlaczego tu się pojawiły dwie nadgodziny? No właśnie, zaraz Wam to wyjaśnię. We wtorek natomiast wszedł do pracy na godzinę szóstą do czternastej i pracował osiem godzin, nadgodzin nie było. Tu się pojawiły, słuchajcie, dwie nadgodziny. No właśnie, dlaczego? Dlatego, że następuje rozpoczęcie pracy dwa razy w tej samej dobie. W tej synchronizacji następuje bardzo często rozpoczynanie pracy dwa razy w tej samej dobie.
i wtedy należałoby zapłacić temu kierowcy przynajmniej sam dodatek za dwie nadgodziny. Podstawę nie, bo podstawę macie zapłaconą w tych, w tych ośmiu godzinach tutaj w, we wtorek, natomiast nadgodziny, dodatek za nadgodziny tak. Chyba że, za chwilę Wam to opowiem, wprowadzicie indywidualny rozkład czasu pracy lub zaczniecie synchronizować dobę według tego drugiego rodzaju. I teraz czyścimy sobie nasze, nasze oznaczenia i popatrzymy sobie, jak wygląda synchronizacja doby według pierwszego zdarzenia bez nachodzenia dób, czyli ta druga tutaj synchronizacja, którą, którą widzicie. Otóż w tej drugiej synchronizacji przyjmujemy następujące założenie. Zgodnie z, z tym slajdem, który Wam przed chwilą pokazywałem, że przez dobę kierowcy należy rozumieć kolejne dwadzieścia cztery godziny od godziny rozpoczęcia. Zatem, jeżeli kierowca rozpoczął pracę w poniedziałek o godzinie ósmej, tu, to na sztywno przyjmujemy, że jego doba kończy się w poniedziałek o godzinie ósmej. W związku z tym za-, przyjmujemy, że kierowca pracował w tym momencie dziesięć godzin w poniedziałek. Czyli jakby zaliczamy na sztywno, w dobie sztywnej dwudziestoczterogodzinnej wszystkie zdarzenia i zaliczamy do czasu pracy poniedziałkowego, czyli tej doby, której rozpoczął kierowca pracę. Następna doba wtorkowa, zwróćcie uwagę, zaczyna się również o godzinie ósmej, bo wtedy skończyło się kolejne dwadzieścia cztery godziny z poniedziałek. Zaleta tej ewidencji, za chwilę Wam pok-, tego drugiego sposobu, za chwilę Wam pokażę na przykładach dokładnie w programie Fortrans, jaka jest. Natomiast jest też wada. Wada natomiast wada polega na tym, że kierowcy nie rozumieją, dlaczego i kierowcy, i nie tylko kierowcy, bo kadrowe czy działy kadr bardzo często też, dlaczego mamy informację, że kierowca zarówno w poniedziałek, jak i we wtorek rozpoczął pracę o godzinie ósmej. Przecież kierowca mówi, no jak o ósmej? Przecież ja przyszedłem na szóstą do pracy, a ty mi tu piszesz, że ja we wtorek rozpocząłem pracę o ósmej i jeszcze, że pracowałem sześć godzin, jak ja pracowałem osiem. Natomiast no, kierowcy, zwróćcie uwagę, nie zabraliśmy mu tych godzin pracy, bo tu ma policzone dziesięć. Zatem jak weźmiecie te dwa dni, to dalej jest szesnaście godzin przepracowane. Co tu widzicie, czym to się różni? Nie ma nadgodzin. Nie ma nadgodzin z tytułu, nie ma czegoś takiego jak dwa razy rozpoczynanie pracy w tej samej dobie, bo to po prostu nie, nie występuje. Ok, jedziemy, słuchajcie, dalej. Tak wygląda to w teorii, za chwilę będzie praktyka. Dobrze. I teraz ta druga synchronizacja, słuchajcie, jaką jeszcze ma zaletę? Ta druga. Macie przykład i też Wam za chwilę go pokażę bardzo konkretnie. Macie przykład rozpoczęcia pracy w piątek o godzinie szesnastej. Kierowca pracuje, czyli kierowca rozpoczyna pracę o godzinie dokładnie, strzałeczkę weźmiemy czerwoną, dokładnie zaczyna w pracy w piątek o szesnastej, kończy pracę w piątek o dwudziestej drugiej. Odpoczywa dziewięć godzin, Przychodzi do pracy w sobotę na siódmą i kończę pracę w sobotę o piętnastej. W tej pierwszej synchronizacji, w tej pierwszej, gdybyśmy zastosowali z nachodzeniem dób, mielibyśmy dwa dni rozpisane, czyli sześć godzin pracy w piątek, osiem godzin pracy w sobotę. W piątek pracował od szóstej do dwudziestej drugiej, w, w sobotę od siódmej do piętnastej, czyli musielibyście zaplanować kierowcy dodatkowy dzień wolny, no dlatego, że pracował w sobotę, czyli nie byłoby średnio pięciodniowego tygodnia pracy, tylko byłby sześciodniowy tydzień pracy. Natomiast jak zastosujecie tą drugą, ten, tę drugą synchronizację, wówczas yy, zobaczcie, co tu się dzieje w tym przykładzie. Doba rozpoczyna się w piątek o szesnastej, dwadzieścia cztery godziny kończą się w sobotę, w sobotę o szesnastej. Zatem w czasie pracy sobotnim kierowca nie pracował w sobotę, czyli tu macie w sobotę zero i to jest częste niezrozumienie, jak zero, jak byłem w sobotę w pracy, no ale to jest kwestia zrozumienia doby pracowniczej. Tu oczywiście mamy aż czternaście godzin pracy w piątek, więc nie zabraliśmy tego czasu pracy kierowcy, natomiast wszystko zgodnie z, z, z artykułem z ustawy o czasie pracy jest przypisane do piątku, a nie do piątku i do soboty. Zatem ta druga synchronizacja jest ciekawsza, natomiast trzeba ją zrozumieć. Trzeba ją zrozumieć i trzeba umieć e, obronić tę synchronizację przed kierowcami głównie, bo inspektorzy ją doskonale rozumieją, sami używają programu Fortrans i, i również tę synchronizację jak najbardziej stosują. Mówię o inspektorach pracy. Więc najtrudniej jest wytłumaczyć to kierowcom i, kierowcom i najtrudniej jest wytłumaczyć to osobom, które właśnie tego nie rozumieją, czyli nie potrafią jakby zrozumieć, no w jaki sposób w tym przykładzie, który Wam narysowałem, nie pracowałem w sobotę, skoro pracowałem w sobotę. A to jest myślenie tymi dobami, że o północy się zaczyna sobota, do północy trwał piątek, a nie myślenie w kategorii doby rozliczeniowej dwudziestoczterogodzinnej.